Najważniejsza porada, jaką usłyszysz w życiu. I to tak na poważnie. Tak serio. Zanim powiem to, najpierw musisz wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Co to było? Daj jeszcze jedno. Mocno. Czy pozwolimy na to, żeby nas to zdenerwowało? Czy nie? Czasami jest tak, że jesteś na takiej nitce. Taka nitka jest, gdzie coś może wytrącić cię z równowagi i zdenerwować. I jesteś na takim przejściu, gdzie jeżeli dopuścisz, to zacznie cię to denerwować i po prostu będziesz próbował przytłumić ten gniew i będziesz udawał, że cię to nie zdenerwowało. Chodzi o to, żeby nie przekroczyć tego punktu, gdzie już cię zdenerwowało. Chodzi o to, żeby utrzymać się w tej subtelności i tak nie pozwolić, tak utrzymać się w tym takim stanie, w takim niejasnym stanie, gdzie nie przeszłeś jeszcze na ten punkt, gdzie cię to już zdenerwowało. Albo zaczęło, ale się nie rozwinęło i zostajesz na tym, że to się nie rozwinęło i odchodzi. Przestał. Okej. Rozwiązaliśmy. Pokazaliśmy, że nie mamy już traumy związanej z tym, że denerwujemy się, że o nie, włożę dużo energii w to, że będę się denerwował tym. Będę się złościł na to, że ktoś wierci i przeszkadza mi w filmie. I będę wkładał w to energię. Jeżeli nie wkładamy już energii w to, to zanika. I nie, to nie było ustawione tutaj. To wyszło totalnie spontanicznie. Owszem, z tyłu, gdzieś tam albo u góry, jakiś czas robię remont, ale od 3-4 dni nie słyszałem nic. Teraz <laughs> usłyszałem. Wracając do tematu. Zanim przekażę Ci najważniejszą poradę, jaką usłyszysz w życiu, musisz wiedzieć, że cokolwiek doświadczysz, ta wiertarka, cokolwiek doświadczysz, jeżeli ktoś mówi Ci pewne rzeczy z brakiem szacunku, jeżeli ktoś z brakiem szacunku mówi do Ciebie, jeżeli usłyszysz, że ktoś Cię poniży albo powie jakieś słowa trochę poniżające, trochę stawiające Cię niżej, Zawsze. Zapamiętaj to. To jeszcze nie jest ta porada, ale to jest fundament. Zawsze to jest to, co masz w sobie. To nie jest ta osoba. Cokolwiek doświadczysz w swojej rzeczywistości, zapamiętaj to. Cokolwiek doświadczysz w tej iluzji, cokolwiek zobaczysz, usłyszysz od innego człowieka, a poniża cię, czy coś takiego, to jest to, co znajduje się w tobie. To jest to, co znajduje się w tobie. To jest ten twój strach. Te twoje wątpliwości, że może jesteś osobą niższą. Dlatego ktoś cię poniża. Może masz jakieś wątpliwości. Może to jest nieświadome. Jak zagłębisz się, za każdym razem jak usłyszysz pewne słowa, jak ktoś się odzywa do ciebie w jakiś niefajny sposób, brak szacunku czy coś takiego, jak zagłębisz się i zobaczysz siebie, popatrzysz się na siebie tak szczerze, w swoją psychikę, to zobaczysz, że chyba jednak mam jakiś strach do tego, że mogę być poniżony. Chyba jednak istnieje możliwość u mnie, że mogę być niższy, że mogę być gorszy. Uzewnętrznia się to. Prawo przyciągania, to co znajduje się w tobie, jeżeli to jest przytłumione, to i tak będzie się pojawiało. Jeżeli to jest nieświadome, bo przytłumiasz to, ignorujesz to, to i tak będzie się pojawiało. To jest bardzo ważne rozumienie. Jak chodzisz po świecie, jak ludzie mówią do ciebie, to to, co usłyszysz, to nie jest oni, to nie jest tam na zewnątrz. Zawsze patrzymy, o, on, to on, to on, to coś, to usunę. Nie, usuń to coś w tobie, te wątpliwości. Nie usuń. Zmieniam. Przyznaj się. Zaakceptuj i bądź okej z tym. Leczenie traumy. Nagrywałem o tym wielu filmów. Teraz, jak już to rozumiesz, porada. Napięcie wzrasta. Wytrzymajmy w tym napięciu. Jeszcze. Ile napięcia wytrzymasz?
Porada polega na tym, że przygotuj się, skup się. Skup się na tym, bo to jest bardzo ważne. To, co usłyszysz, jest bardzo, bardzo ważne. Te traumy, te strachy, które masz, to, co się powtarza, to, że ktoś cię poniży, to, że ktoś ci powie coś, to, że pewna negatywna osoba swoje problemy narzuca na ciebie, to, że słyszysz pewne rzeczy. Póki wkładasz w to energię, uwagę, zaangażowanie, to będzie się karmiło i będzie się utrzymywało przy życiu. Prosty przykład. Powiedzmy, że jesteś facetem. Jest pewien bardzo znany błąd, który popełniają mężczyźni. Kobieta wiele razy przetestuje faceta. Nieświadomie, tak jakby to wyjdzie czasami świadomie, czasami takie gry robi, ale czasami to jest totalnie naiwnie, czyste, bez jakiejś intencji. Kobieta po prostu swoje robi. Powie ci, albo napisze ci SMS-a. Twoja dziewczyna na przykład. Świetnie jest ten koleś w pracy. Albo siedzieliśmy długo z tym kolesiem w pracy. Albo kurczę, ćwiczy ten mój kolega z pracy. Albo jest świetny. I teraz, czy karmisz to? Czy karmisz? Czy karmisz to, czy nie? Wiele mężczyzn może zacząć się wypytywać. O, a kto to jest? A czemu spędzasz z nim czas? Nie wkładasz w to energii. Wkładasz energię w swoje życie, w to, co ty chcesz robić. Zmieniasz temat. Zmieniasz temat. Najważniejsza porada to jest nie wkładanie energii. Najważniejsza porada, którą usłyszysz, to jest stawianie granic. W co będę się angażował i w co nie będę się angażował. Pojawią się negatywne osoby w twoim życiu, które będą chciały cię angażować w negatywności, w problemy. Będą chciały, będą zahaczały się o ciebie i chciały razem z tobą karmić pewien problem, angażować się. I powiesz, popatrzysz się i powiesz coś na jakiś inny temat. Albo popatrzysz się i pójdziesz. Jeżeli to jest jakaś bliższa osoba, rodzina czy ktoś taki, to powie ci, o, ignorujesz. Albo, o, nie reagujesz. Zawsze jak jest coś trudnego, to uciekasz.
Myślisz o sobie, nie? Jak są problemy, to nie. Cokolwiek, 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 żeby cię chwycić. I jak nie masz dużo świadomości, jak nie potrafisz przeczytać pewną osobę i wiedzieć, jaki jest wzór i co robi i dlaczego to robi i co się zawsze powtarza, to wciągniesz się w to. Wytłumaczysz, dlaczego nie angażujesz się. Albo powiesz coś. Powie ci coś na jakiś inny temat, na temat ciebie, żeby cię chwycić. Na jakiś fragment twojego ego, jakiejś twojej słabości. I chwycisz się i zaczniesz się angażować. Czasami negatywne osoby podejdą do ciebie i przedstawią pewien problem, pewną negatywność, pewne motywy w taki sposób, że chodź, pomóż mi, chcę rozwiązać ten problem. Przedstawią to jako hej, wiem, że możesz mi pomóc rozwiązać ten problem. Tak to przedstawią. Nie powiedzą ci tego wprost, ale tak się przedstawią, że chcę rozwiązać ten problem. Może zaangażujesz się i rozwiążemy ten problem. Jeżeli to jest osoba, która kręci się w negatywności, to jest hak. Wiesz, co chcę zrobić? Chcę, żebyś się zaangażował w tą negatywność, w te problemy. Żebyś włożył swoją energię, żebyś skupił się, żebyś mówił, żebyś angażował się. Ale ta osoba nie chce rozwiązać tego problemu. Chce nakarmić tą negatywność. Jakie masz granice? Jakie masz granice osobiste? I nie chodzi o tłumaczenie. Nie powiesz tej uwaga, to jest pułapka. Nie powiesz tej osobie, ja nie będę się angażował w to. Możesz to powiedzieć raz. Raz, tylko raz. Ale jak powiesz to drugi raz, to po tobie. Ja nie będę się w to angażował. A dlaczego nie będę się angażował? A, zawsze robisz to tak, robisz to tak. A, jesteś egoistą, jesteś to, jesteś tamto. Negatywność będzie chciała cię wciągnąć. I teraz. Wciągniesz się, jeżeli masz dużo traumy, dużo strachu w sobie. Wciągniesz się. Dlatego nagrywałem dużo filmów na temat traumy, na temat leczenia traumy. I dobrze jest, jak zajmiesz się traumą, jak wejdziesz czasami, jak dopadają cię negatywności, strachy, wątpienie, wejdziesz w to i oswoisz się z tym. I zaakceptujesz to i będziesz w stanie czuć to wszystko i być okej z tym. I nie będzie uruchomiało tak dużo energii w tobie, tak dużo strachów, tak dużo emocji. Nagrywałem o tym filmie, nawet w opisie, pod każdym filmem w opisie zawsze jest link do jednego filmu, jednego z moich najlepszych filmów na temat traumy. Tam jest napisany film o pracy z traumą. Obejrzyj sobie ten film. I praca z traumą to nie jest tak, że wyleczę swoją traumę, oczyszczę sobie drogę i moje życie będzie piękne. Nie.
To jest brudna robota, to jest tak, że trochę traumy wyleczysz, musisz się postarać, musisz się nie angażować w negatywności, bo to jest wciągające i uzależniające. Będziesz musiał powiedzieć stop, będziesz musiał być czujny i wystawić granice i powiedzieć o nie, nie, nie. Nawet jak mnie ciągnie do tego, żebym powiedział słowa jakieś i zaangażował się w pewną dyskusję, w pewną negatywność, to powstrzymam się i nie zrobię tego. To nie jest tak, że wyleczysz traumę i później nigdy nie będziesz się angażował w negatywności. To nie jest taka czysta robota. Życie jest brudne. To jest tak, że starasz się trochę, trochę traumy pójdzie, trochę lżejszy będziesz. Będziesz się starał nie angażować w negatywności i wystawisz granice i będziesz szedł do góry. Będziesz angażował się i wkładał swoją energię w te rzeczy, które chcesz. Będziesz wkładał od rana, jak się budzisz, swoją energię, swoje myśli w te rzeczy, które chcesz. Będziesz miał ten obraz tego, czego chcesz, nie tego, czego nie chcesz. I będziesz musiał się skupiać na tym i wkładać w tę energię i robić rzeczy, żeby działo się to, co chcesz. Bo większość ludzi budzi się rano, patrzy się na pewne osoby i mówią, o Boże, nie mogę tego wytrzymać. Gdzie wkładasz swoją energię? Gdzie wkładasz swoje skupienie, swoje emocje? Gdzie są twoje granice? Trzeba wystawić granice i powiedzieć nie, powiedzieć nie, nie, nie. Wewnątrz. Nie tej osobie. Nie chodzi o tłumaczenie się i mówienie ludziom, że ja się nie zaangażuję w to, bo robisz zawsze to, to i to i zawsze jest negatywnie. Jak zaczniesz tłumaczyć, to już karmisz to, już ta osoba będzie szukała sposobu, żeby cię wciągnąć głębiej i głębiej. Jeżeli kobieta cię testuje i mówi ci różne rzeczy, żebyś zazdrościł, żeby zobaczyć jej psychologia i psychika, sprawdza, czy ty zazdrościsz, czy ty czujesz się tak pewnie, że takie rzeczy cię nie ruszają. Jeżeli cię ruszą, to już spada twój poziom wartości w jej oczach. Spada trochę niżej. O! I czasami kobiety tego nie rozumieją intelektualnie, to przechodzi w uczucie. I po prostu później trochę się dystansują, trochę nie mają ochoty za dużo spędzać czasu z tobą. Nie rozumieją tego, grają swoje, nie? Kobiety są bardzo intuicyjne, bardzo automatyczne, bardzo reaktywne. Facet jest taki, reaguje, automatycznie wyjdą reakcje. Chodzi o to, czy włożysz w coś energię, czy włożysz w to energię, czy zaczniesz tłumaczyć cokolwiek. Ktoś mówi coś do ciebie w taki poniżający sposób. Czy będziesz reagował, czy będziesz wkładał w to energię, czy będziesz szedł w kierunku w takim, że jesteś coraz bardziej pewny siebie, coraz bardziej odważny. Czy będziesz szedł tam? Czy będziesz wkładał w to energię? Czy będziesz pracował nad sobą, nad tymi fajnymi rzeczami? Czy będziesz siedział i czepiał się tego jednego zdania, dlaczego mnie poniżył, a kurczę, o nie. Czy wkładasz w to energię, czy nie?
Granice osobiste to jest jedna z najważniejszych rzeczy, które możesz zrobić w swoim życiu. Wystawić granice i powiedzieć nie. Wewnątrz powiedzieć nie. Nie, nie wejdę. Nie będę się angażował w to. Koniec, kropka. Mam nadzieję, że rozumiesz, jak ważne to jest. Jakie pułapki są. Bo zobaczysz, że powiesz nie, nie angażuję się w to. I ludzie, pewna negatywna osoba będzie chciała cię wciągnąć w jakiś sposób. Powie ci jakieś inne zdanie, które cię zahaczy. Lecz traumę. Lecz traumę. Oswajaj się z pewnymi emocjami, żebyś przebywał w nich w lżejszy sposób. Obejrzyj ten film o leczeniu traumy, o pracy z traumą. Ujdzie trochę traumy, będziesz lżejszy i jak będą ludzie chcieli zahaczyć cię, powiedzieć ci coś, zahaczyć się o jakąś twoją niepewność, żebyś się zaangażował, to przez to, że jesteś lżejszy, przez to, że nie pobudzają się intensywnie w tobie emocje, bo leczysz traumę, to będziesz miał takie okienko, tak 10, 20, 30 sekund, gdzie zobaczysz to, poczujesz trochę taką chęć do zaangażowania się. A muszę wytłumaczyć teraz tej osobie. Strasznie chcę wytłumaczyć tej osobie, strasznie chcę wytłumaczyć tej osobie. Muszę jej wytłumaczyć, żeby wiedziała. I będziesz miał takie okienko 20 sekund, bo emocje nie są tak silne, bo potrafisz je wytrzymać, bo leczysz traumę. Nie są tak silne i potrafisz być w tym i nie reagować od razu i podjąć decyzję, że powstrzymam się, nie wejdę w to, obojętnie jak mocno mnie ciągnie, nie wejdę w to, nie włożę tam energię, włożę energię gdzieś indziej. Włożę swoją energię w myśli, transmutacja, nie? Myśli. Transmutacja energii, zmiana kierunku, twoja decyzja. Czy tą energię, to co się naszykowało, żeby włożyć w tą negatywność, w tłumaczenie, w angażowanie się, pójdzie tam, czy pójdzie w kierunku, jak chcę, żeby wyglądało moje życie, mój dzień, co mogę zrobić, żeby wyglądał mój dzień fajnie, gdzie mogę iść, czy mogę się zająć. Tak jakby, czy pójdzie tam twoja energia. Dlatego bardzo ważne jest leczenie też traumy, bo ludzie mają tą taką straszną chęć do zaangażowania się, bo mają ciężkość i są kompatybilni zgodnie z prawem przyciągania, swoją wibracją z takimi rzeczami, wciągają się, wciągają się, wciągają się. Jak jesteś gotowy, jak leczysz traumę, jak zaczynasz rozumieć, o co chodzi, to zobaczysz, że przyjdzie moment, gdzie będziesz musiał wystawić granice osobiste i powstrzymać się. Nie włożyć swoją energię w to, co cię próbuje wciągnąć. Więc Gdzie włożysz swoją energię? Jak się budzisz rano, gdzie wkładasz swoją energię? Jeżeli masz przyzwyczajenia, jeżeli jesteś przyzwyczajony bardzo długo w pewnym stanie, jesteś w pewnym stanie i czujesz się sobą, w byciu taką osobą, jaką byłeś do tej pory, to budzisz się rano i automatycznie przez przyzwyczajenie, przez to, że jesteś przyzwyczajony, wkładasz automatycznie energię. Wkładasz energię, to jest energia. Tak jakby ludzie się budzą i skupiają się. Myślą <laughs> o problemach, myślą o tym, myślą o tym. Podejmują pewne decyzje, działają w pewien sposób i to jest dużo energii wkładają, po prostu to jest przyzwyczajenie. Dla nich to jest łatwe, bo robili to codziennie, nie? Wkładają energię w pewne rzeczy. Chodzi o to, gdzie włożysz ty swoją energię. Czy wystawisz te granice i powiesz nie. Powiesz nie. I tak samo ze wszystkim, z seksem na przykład. Związki. Jeżeli twoja poprzeczka jest tu, ale jesteś facetem i bardzo chcesz, nie wiem, seksu. To jest mocna potrzeba, nie? I powiesz okej na jakąś kobietę, która jest, nie ma nic do zaoferowania, jest taka nie najlepsza dla ciebie, niezgodna z twoim poziomem. To wkładasz energię w jakąś niższą wibrację. Kobieta tak samo. Czuje się samotna i dlatego tego faceta, który jest taki zły, ale nie mam nikogo, więc wezmę. Gdzie są twoje granice osobiste? Nie. Wytrzymasz tą traumę. Zderzysz się z tą traumą. Może twoja trauma to jest samotność. Może bierzesz cokolwiek, dlatego że boisz się samotności. Lecz traumę, żeby ulżyło trochę. Żeby nie było tak intensywnych emocji. Żeby później nie angażować się w cokolwiek. Tylko utrzymać te granice wysoko. Tam, gdzie chcesz. Chcesz być taką osobą. Chcesz żyć w pewnych warunkach. Chcesz mieć pewną jakość. Mówisz nie na pewne rzeczy i koniec, kropka. I zobaczysz, że jak zaczniesz to robić, nawet jak czasami jest to przerażające i utrzymujesz to, i utrzymujesz to, i utrzymujesz to, to wszechświat, powiedzmy, życie wynagrodzi ci to. Powie, kurczę, ty utrzymujesz się, ty nie wytrąca cię nic z równowagi. Ten komentarz, to co powiedziała ta osoba, to co mówi ci ta osoba, nie wytrąca cię, tak jakby ty idziesz, skupiasz się na pewnych rzeczach. I masz granice i nie angażujesz, nie wkładasz swojej energii w byle co. Zmanifestuje się to, w co wkładasz energię, ewentualnie. Czasami musisz poczekać trochę, żeby wkładać dłużej i dłużej i dłużej i dłużej swoją energię w te fajne rzeczy. I musisz rzeczywiście wkładać tą energię. Musisz iść w to miejsce, poznać tych ludzi, spotkać się z tą osobą, wyjść ze swojej strefy komfortu Granice osobiste. O tym był ten film. Mam nadzieję, że to jest pomocne. Jeżeli tak, zostaw lajka, jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.